Zgodnie z danymi G U S inwestycje zmniejszyły się o dziesięć przecinek dziewięć procent rok do roku. Z dostępnych informacji możemy zakładać, że był to efekt przede wszystkim mniejszej aktywności firm, podczas gdy inwestycje publiczne wciąż kształtowały się na podwyższonym poziomie. Niestety perspektywy na kolejne kwartały są dosyć pesymistyczne, no bo o ile w drugim kwartale firmy wstrzymały się z realizacją, z uruchomieniem nowych procesów inwestycyjnych ze względu na panującą niepewność, ze względu na epidemię, ze względu na zmniejszone obroty, no to nadal w drugim kwartale realizowały one przedsięwzięcia rozpoczęte wcześniej. W trzecim kwartale nadal firmy będą niechętne do rozpoczynania nowych przedsięwzięć, a te stare realizowane wcześniej już powoli się wyczerpują. Efekt będzie taki, że konsu-, że inwestycje w trzecim kwartale spadną jeszcze mocniej niż w drugim kwartale. Odnotujemy, odnotujemy spadek o kilkanaście procent. Czwarty kwartał również wygląda pesymistycznie, więc uśredniając to, cały dwa tysiące dwudziesty rok zamkniemy najprawdopodobniej ze spadkiem inwestycji ogółem o kilkanaście procent rok do roku. Dopiero poprawę zobaczymy w przyszłym roku, kiedy po pierwsze ze względu na efekty niskiej bazy inwestycje powinny się zwiększyć. Oprócz tego zobaczymy pierwsze efekty Europejskiego Funduszu Odbudowy. W drugiej połowie przyszłego roku najprawdopodobniej wystartują pierwsze projekty finansowane z środków unijnych, które zapewnią wsparcie dla inwestycji publicznych. W przyszłym roku zatem dynamika inwestycji powróci do dodatnich poziomów.